Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj kolejny odcinek Kariery Papierka. Yy, Chcę się też wytłumaczyć, no bo wczoraj nie było odcinka, miał być. Wczoraj były moje urodziny, też wam zapomniałem powiedzieć i no nie zdołałem, nie miałem czasu nagrać tego odcinka, więc no zapowiadałem też, że w środę będzie tam jakiś film dodatkowy, ale też, też jakoś, yy, no czasu jakoś nie miałem. Mimo że mam fery, to, to po prostu czasu nie miałem nagrać tego odcinka. Ale obiecuję, że dzisiaj, no oczywiście ten film jest yy, i jeszcze może jakiś dodatkowy wrzucę. Dzisiaj albo jutro będzie to, o, może nie będę zdradzał, a my już jesteśmy u nas w Karierze Papierka. Dzisiaj dwa konkursy w Sapporo i dwa w Szczuczyńsku. Będzie, yy, będą właśnie się odbywały te konkursy azjatyckie, a my jesteśmy liderem generalki w P K z przewagą aż trzystu sześćdziesięciu trzech punktów nad Benjaminem Oswaldem. Świetna jest to przewaga, gigantyczna wręcz. Czwarty wąsek, no pokazywałem wam chyba w nim odcinku, więc nie będę też przedłużał. W Pucharze Świata, jeśli o to chodzi, działo się tyle, no że było bardzo dużo konkursów. Dokończył się T C S, cały polski turniej był. Polski turniej z-, zwyciężyła ekipa Słowenii przed Austriakami i Norwedzy, Polacy byli piąci. A w generalce lideruje Stefan Kraft przed Timem Zajcem i Halvorem Egnerem Granerudem. A T C S wygrał, uwaga, Stefan Kraft przed Czofenigiem. Miał tutaj gigantyczną szansę wygrać go Deschwandem, bo przed Bischofshofen tracił jeden punkt do Krafta, ale zepsuł tam ten konkurs Bischofshofen, no i ostatecznie znalazł się na lokacie numer pięć. Y, więc później teraz będą mistrzostwa świata w lotach, po tej trzeciej gminy będziemy skakać w P K. A jeśli chodzi o Fiskam, no to nic innego się nie zadziało, no bo tutaj oni próba przed mistrzostwem świata juniorów w Raszynowie będzie, do, będzie jak my będziemy właśnie skakać też w Azji. Ym, bo po tym odcinku będą mistrzostwa świata juniorów w Lahti. No tutaj lideruje Rupi przed Oblakiem i Schusterem, bez zmian. A my możemy sobie już przejść na trening na skocznie, yy, w-, na Okurayamie. Ale zanim przejdziemy sobie do tego treningu, pamiętajcie, że zostawi-, zostawić lajka i zostawić subskrypcję. Wbijamy ponad trzydzieści, bo było, ale no już nie ma, bo ktoś zaansubował. Ale, no i pamiętajcie, żeby to właśnie to zostawić. A i my widzimy się już na treningu. No i jeśli chodzi o trening, zadanie jest takie na aż trzy gwiazdki, skocz sto czterdzieści metrów z, z wiatrem tylnym. Y, no jest to bardzo dużo, jeśli chodzi o sto czterdzieści metrów, to jest, y, no punktka tutaj to jest sto trzydzieści siedem, a sto czterdzieści to jest naprawdę bardzo, bardzo, y, daleko, ale tutaj nie uda nam się niestety tego wykonać w pierwszej próbie. No cóż, sto trzydzieści i pół, więc jeszcze mamy oczywiście drugą próbę, w której mam nadzieję uda nam się ten trening wykonać. No ależ silnie wieje w plecy, no boję się, że nie uda się nam tego wykonać. Ale jest ładnie chyba trafione z progu. Ale dociska, dociska, no i nie było. Yy, no pierwszy raz od bardzo dawna. Trening niezaliczony, czas na kwalifikacje.
W kwalifikacjach wieje nam w plecy, więc podobnie jak w treningu mieliśmy zadanie, no, którego pierwsza raz bardzo dawno nie udało nam się wykonać, ale my jesteśmy liderami i jak widzicie, tutaj powrócił Noriaki Kasai, który jest w tej chwili jedenasty, więc no Noriaki powrócił na Okurayamę. No i miejmy nadzieję, że będzie ładnie skakać. No nie, no czemu mi się plastrony nie wgrały? Wgrywałem dwa razy, a mi się nie wgrały. No cóż, no cóż, tak czasami bywa. sto trzydzieści osiem, żeby w tej chwili wygrać te kwalifikacje chyba było. Chociaż też pewien nie jestem. sto czterdzieści i pół metra. sto pięćdziesiąt pięć i sto pięćdziesiąt pięć i druga pozycja, dwie dziesiąte za Dominikiem Peterem tej kwalifikacji. No ale czemu mi się plastrony nie wgrały? Dobra, nie martwmy się tymi plastronami, bo one i tak nie są jakoś turboważne. A z tego co widzimy, Noriaki niszczy konkurentów i jest w tej chwili trzeci. No a my musimy skoczyć sto trzydzieści dziewięć i pół, żeby udało nam się o tej pierwszej serii prowadzić, bo mamy serię zwycięstw trzech z rzędu. Ale trochę za, za późno z progu było, ale nie ma tak fatalnych warunków, jest ładny skok. sto trzydzieści siedem i pół, da to pozycję numer jeden. Udało się prowadzić po tej pierwszej serii, no nie spodziewałem się. trzy i cztery przed Steinerem, przed Kasaim pięć dziewięć. Kasai ma szansę na podium. Zobaczymy, zobaczymy, czy w rundzie finałowej uda nam się utrzymać tą przewagę pierwszej serii. Noriaki Kasai będzie minimalnie na drugim stopniu podium. Ależ skok Noriakiego sto trzydzieści osiem i będzie minimalnie drugi. Tomek też będzie na pewno na podium. Ale czy na tym podium znajdziemy się my? sto trzydzieści siedem i pół, żeby wygrać. Wygrać ten konkurs na Okurayamie. I to było chyba ładne wyjście z progu. Jest ładnie w powietrzu, jest świetna próba. Wszystko było nienagannie. sto czterdzieści jeden i pół i wygrywamy. Yy, czwarty konkurs rzędu w P K, ależ jest forma, świetna forma przed Noriakim Kasaim. Noriaki naprawdę świetnie wrócił. Trzeci Tomek Pilch, mamy dwóch Polaków na podium. jedenasty Wąsek, siedemnasty Wolny. No i trzydziesty Stękała. Yy, pięknie widzimy mnie, Noriakiego i Tomka na podium. A ja ogarnę plastrony i widzimy się w klasyfikacji generalnej. A w generalce nasza przewaga wzrosła do czterystu osiemnastu punktów nad Benjaminem Ostwaldem. Świetnie, świetnie, a Noriaki awansował na pozycję już dwudziestą ósmą. No, świetnie sobie radzi Noriaki, a my przejdziemy sobie jeszcze do treningu, żeby bardziej wyczuć skocznie w Sapporo. W treningu również wieje w plecy, więc jak poprzedniego dnia. Tym razem nie sypie śnieg, nie pamiętam, czy wcześniej sypał, ale teraz całe szczęście nie sypie i jest lepsza optymalizacja, bo jak sypie śnieg, to trochę zacina. A Maciej Kuc, Polacy sobie coś ładnie radzą. Trzeci Wąsek, piąty Kot. Prowadzi Rajmund w tej serii treningowej i są. Są nasze plastrony. W końcu się wgrały. E, nie wiem, co zrobiłem inaczej. Zrobiłem wszystko to samo i się w końcu wgrały. E, a my tej, my tego trening, my ten trening wygramy, bo to jest świetna próba. To jest próba na sto czterdzieści dwa metry.
Próba tak naprawdę nokautująca rywali. Jesteśmy w świetnej formie. Nikt nas nie może zatrzymać. Boty są, rywale są ustawieni na dziewięć punktów umiejętności, a i tak nas nie mogą zatrzymać. A my przechodzimy sobie do kwalifikacji. W kwalifikacjach numer dwa wieje nam w plecy tym razem. Yy, znaczy tym razem. Wcześniej też wiało w plecy, więc no widać, że warunki jednolite. W, w Sapporo, na, na Hokkaido, na wyspie Hokkaido. No i znowu prowadzi Filip Rajmund w kwalifikacjach. sto czterdzieści metrów, żeby go pokonać, tak samo jak w serii treningowej, gdzie no, pokonaliśmy Filipa Rajmunda z dość sporą przewagą. Teraz było troszeczkę za wcześnie, więc no, nie uda się wygrać tej kwalifikacji, bo nie był to aż tak fenomenalny skok, tylko na sto trzydzieści trzy i pół, co da pozycję numer szesnaście, więc nie jest źle. No więc możemy sobie przejść do rundy numer jeden, gdzie też będziemy walczyć o kolejne zwycięstwo z rzędu, już piąte. No i znowu Noriaki odpalił, Noriaki Kasai trzeci. Tak samo jak w tym pierwszym konkursie, była teraz sto trzydzieści siedem, żeby prowadzić po, po właśnie rundzie, po pierwszej rundzie. No było trochę spóźnione, ale będzie, będziemy nadrabiać w powietrzu. No nie, nie będziemy prowadzić. Półtora metra na, na sekundę wiało w plecy i druga pozycja, więc będziemy również walczyć. W Innsbrucku byliśmy drudzy za Ostwoldy, więc bliźniacza sytuacja powtórzyła się. Dobrze, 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 już pomija nam się reklama i czas na rundę finałową, gdzie prowadzi obecnie Paweł Wąsek. Szkoda Noriakiego, bo spadł na jedenastą pozycję, a wiem, że Polak będzie minimalnie w tym konkursie drugi, a teraz trzeba sto trzydzieści trzy, żeby przejść Pawła. To nie jest daleko, ale to też nie jest blisko. Oj, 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 za wcześnie i nie. Nie będzie, nie będzie, nie będzie. Nie udało nam się dociągnąć do punktu konstrukcyjnego chyba. Tak jest sto dwadzieścia dwa, tu punkt konstrukcyjny chyba sto dwadzieścia pięć i dwudziesta czwarta pozycja, czyli będziemy chyba dwudziesty piąty za Ostwoldem. Czyli Paweł będzie minimalnie drugi. Trzeci chyba będzie yy, Ortner, chyba że Ostwold zepsuje. Nie zepsuł. Ostwold wygrywa. Czyli nadrabia nas naprawdę sporo punktów Beniamin. Yy, dalej utrzymuje tą trzecią pozycję. Paweł awansował na czwartą, a Ortner yy, chyba na trzecią awansował. Czy on tam już był? Czy on już tam był? Nie wiem, ale widzimy się w menu głównym. A w generalce P K nasza przewaga spada do trzystu dwudziestu czterech oczek nad Beniaminem Ostwoldem. Dobrze, teraz będą y, dwa konkursy w Szczuczyńsku, więc y, no, logiczne wydawałoby się, że przejdziemy właśnie sobie na trening na tą skocznię do Kazachstanu. No a trening jest taki, skocz sto dwadzieścia cztery metry z minus piątej belki, jest on nie na jedną gwiazdkę.
Ta skocznia jest naprawdę bardzo fajna, bardzo przyjemna, więc ten trening na jeszcze na jedną gwiazdkę powinien być po prostu banalny. To jest późne wyjście z progu, ale i tak udało się chyba zalecieć na ten sto dwudziesty czwarty metr. Tak jest, za trzydzieści metrów trening zaliczony. Lecimy do kwalifikacji. W kwalifikacjach na skoczni w Kazachstanie sypie śnieg, no i wieje niestety w plecy, więc daleko sobie, no może nie poskaczemy, ale tutaj nawet z takim silnym wiatrem w plecy yy, da się bardzo daleko skakać, to pokazuje skok sto czterdzieści cztery i pół Martina Hamann. Tutaj Kasai już nie przyjechał do Szczuczyńska, jeśli usunąłem go z listy, no bo on skakał tylko w Sapporo. No może gdzieś jeszcze będzie skakał w tym sezonie P K, ale tutaj nie będę też spoilerował, bo jeszcze sam nie jestem pewien, gdzie tutaj u nas w tej karierze Kasai wystąpi, a skok w kwalifikacjach nasz jest bardzo ładny. Niecałe dwa i pół metra na sekundę mieliśmy wiatru w plecy i skoczyliśmy sto czterdzieści i pół metra, co dało nam trzecią, trzecią tą, trzecią pozycję w tych właśnie kwalifikacjach. Polacy wszyscy je przebrnęli, więc naprawdę, naprawdę yy, pozytywnie. Tak można widzieć. Czemu mi się Kasai nie usunął? No cóż, Kasai niestety nasz tutaj no, wystąpi nam, bo nie zadziałało mi usunięcie jego z listy. No, czasami tak się dzieje w fineskijumping, że odznaczamy zawodnika, a on skacze dalej. No, tak się, taka, tak się niestety wydarzyło, ale trzeba się skupić już na naszej próbie. Oj, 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 oj. Spóźniona próba. No i co da w ogóle drugą serię? Można byłoby się zastanawiać, sto trzydzieści dziewięć metrów, dwudziesta ósma pozycja. Oj, zapowiało grozą. Chociaż ile my tracimy? jedenaście dziewięć. Więc my jeszcze możemy awansować do pierwszej dziesiątki. Pamiętamy Kuusamo, gdzie z dwudziestej pozycji awansowaliśmy na pierwszą w tym sezonie. Jesteśmy przed Nate'em Francem i Clemensem Aignerem, więc on, im, im też nie poszło, no bo to są dość mocni zawodnicy. sto trzydzieści siedem i pół, żeby właśnie utrzymać ósmą pozycję, ale my chcemy atakować. Trzeba się trochę wcześniej wybić i będzie o wiele dalej. Znaczy tak o wiele dalej to ja nie wiem, ale wyprzedzimy yy, właśnie tych dwóch zawodników. sto czterdzieści metrów. O metr dalej niż w pierwszej serii. Były chyba ty, troszeczkę lepsze, znaczy gorsze warunki niż właśnie mieliśmy w pierwszej rundzie. Mi się wydaje, że to jest skok na awans do drugiej dziesiątki, chociaż yy, no właśnie, wygrywa Peter przed Oswaldem i Harry, więc Oswald odrabia. Będzie miał już chyba mniej niż trzysta punktów, albo, albo trochę, trochę więcej yy, niż trzysta. My piętnaste, piętnaste miejsce mamy, jedenasty Wąsek, dwunasty Wolny, dziewiąty Pilch, a więc aż trzech Polaków przede mną. dwudziesty czwarty Juroszek, dwudziesty ósmy Stękała. Wygrywa Peter po raz pierwszy, nie, nie po raz pierwszy, no <laughs> nie, co ja gadam. On, wy, on już wygrywał na inaugurację tego sezonu, właśnie nim na początku tego sezonu P K rywalizowaliśmy, ale później ustąpił, ale teraz widać, że atakuje, no bo ma trzecie miejsce w generalce, widzimy się w menu głównym.
A w generalce, tak jak myślałem, Ostwald nie traci już na nas ponad trzysta punktów, tylko dwieście sześćdziesiąt, więc Ostwald no, bie, wziął się za pościg po naszym występie słabym Sapporo i pierwszym, po pierwszym y, słabym występie w pierwszym konkursie właśnie w Szczuczyńsku. Ale mm, warto przejść sobie, no jeszcze do treningu sobie przejdziemy na, y, przed drugim konkursem. No, na treningu znowu mamy również wiatr w plecy. No nie wiem, prześladuje nas ten wiatr w plecy w dzisiejszym odcinku, bo chyba nie było jeszcze momentu, gdzie mieliśmy wiatr pod narty. No prześladuje nas ten tylny wiatr w dzisiejszym filmie. No co się tutaj dzieje? Niesamowite. W treningu no, mieliśmy, mieliśmy mieć wiatr w, właśnie w plecy, bo tak było, tak było właśnie ustalone w tym zadaniu, ale tutaj no, w konkursie przecież warunki są totalnie losowe, a trening naprawdę będzie słabiutki, słabiutki będzie trening w Szczuczyńsku, do którą pozycję dopiero zajmiemy siedemnastą. Myślałem, że będziemy o wiele niżej. Dobrze, czas przejść sobie już do drugiej kwalifikacji. No co się dzieje w tej Azji? Cały czas wiatr w plecy. No i jeszcze zaczął sypać ten gruby śnieg. Więc dzisiejszy odcinek można zaliczyć za, ja, y, jako taki, w którym zawsze był wiatr tylny. Myślałem, że sobie to bardzo daleko w Szczuczyńsku poskaczemy, ale jednak nie. O, Marcel Stryzniar prowadzi w kwalifikacjach. No, to ciekawe, yy, ale taki silny wiatr, który przyciska do zeskoku zawodników. No, a my musimy się skupić na swojej próbie, bo trochę za dużo gadam. Za mało skupiłem się na skoku. Bardzo, bardzo ładnie było. sto czterdzieści dwa metry. Nie wygramy chyba tej kwalifikacji, a jednak nie, wygrywamy. Pierwsza chyba nasza wygrana seria w Szczuczyńsku, czyli dwa przed Stryzniarem. No i miejmy nadzieję, że powtórzymy taki wyczyn w pierwszej rundzie, bo nie możemy sobie pozwolić, żeby Ostwald kolejne punkty odrobił, bo jak tak pójdzie, no to do końca sezonu to jeszcze odrobi. Rok Masle prowadzi, który jest Ostwald. Ostwald jest gdzieś daleko, Ostwald jest dopiero osiemnasty. A liczymy na naszą dobrą próbę. sto czterdzieści siedem metrów przeprowadzi, ale nie ma silnego tylnego wiatru, więc można sobie naprawdę daleko polecieć. To będzie świetna próba. Jesteśmy tak wysoko i to będzie świetny skok. Ale niestety wylądowanie na dwie nogi sto pięćdziesiąt jeden i pół, ależ to był skok. Ale dopiero drugą pozycję będziemy zajmować, no noty jednak były niższe. jeden dziesiąty, jedną dziesiątą jesteśmy za Rokiem Masle, ależ to był piękny lot tej pierwszej serii. Więc y, będzie czas w tej chwili na serię finałową. Może powtórzymy to, no bo to był zdecydowanie najdalszy skok w konkursie. Y, na podium będzie na pewno już Filip Rajmund. To skoczył sto czterdzieści cztery metry. Ja może tak powtórzyć ten wyczyn z pierwszej serii, bo znowu są warunki do tego bardzo dobre, żeby powtórzyć właśnie ten wyczyn.
No i będzie, będzie daleko, bo już to widzę. Już to widzę, będzie świetnie. I teraz jest tele, telemark. Jest sto czterdzieści dziewięć metrów i przy telemarku. To jest mm, skok i nota, żeby na spokojnie wygrać ten konkurs. Jeszcze Rock Muscle został, ale mi się wydaje, że on nie da rady. Nie dał rady, jedenaście i pięć dziesiątych punkta za nami. Yy, Polaków to jest piętnasty Snekało, najlepszy z yy, Polaków po mnie oczywiście. siedemnasty Pil, dziewiętnasty Wolny, dwudziesty drugi Wąsek, który tutaj wygrał yy, trening. A stajemy w tym odcinku po raz drugi na podium. A przejdziemy sobie już do fenu głównego. A w generalce się umocni, umocniliśmy się trzysta dwadzieścia osiem punktów przed Oswaldem i myślę, że jesteśmy raczej pewniaczkiem do zwycięstwa P K w tym sezonie już prawie po niecałych y, połowie sezonu. No i co? W kolejnym, y, w kolejnym y, odcinku, przepraszam bardzo, będzie, y, będą Mistrzostwa Świata Juniorów w Lahti. Y, skład pokażę wam w kolejnym odcinku, a ja się już będę z wami żegnał. Do widzenia, no i cześć!